Program przeznaczony jest dla widzów pełnoletnich ze względu na sceny przemocy, wulgarny język, ceny na gości oraz więcej takich fajnych rzeczy. Czujcie się zachę ostrzeżeni. Transformers Generation HasLab Deathsaurus! Może i głupie, ale przynajmniej krótkie. Ostatnio coraz głębiej wnikam w produkty od HasLabu i do końca nie wiem, co nowego jeszcze uda mi się wydłubać. Czuję się przy tym zupełnie jak urolog na badaniu. Tryb, cokolwiek to miało być, wygląda jak kwadratowy kurak z ogonem. Pomysł równie udany jak dekorowanie po pijaku komendy głównej policji granatnikiem. Całość przypomina błędnie poskładany zestaw klocków Lego, czyli kolejny Zord z krainy Super Sentai, przy którym najbezpieczniej wyłączyć myślenie. Te artykułowane skrzydełka wpasowywują się w całość jak świnia w ubojnie i mają tyle samo sensu, co koronki i falbanki w męskich gaciach. Duża ilość stawów zapewni nam niezliczone godziny na próbach ustawiania go w jakiejś konkretnej akceptowalnej pozie. Tryb robota wygląda jak wypuszczony z losowego generatora. Ma tyle samo charakteru co śmierć Rysia z klanu. W rzeczywistości jest to rusztowanie, do którego poprzyklejane są mniejsze robociki, jak młode laski do schorowanego starego milionera. Te artykułowane banany na klacie są tu tylko po to, abyśmy musieli przestawiać je przy każdym ruchu ręką. Transformują się one w łuk lub zmutowanego szczura. Jako że nie byłem w stanie zmęczyć serialu z tą postacią, choć lubię anime, to mam wywalone na tą figurkę równie mocno jak na poprawność polityczną. To jednak dla prawdziwego fana figurka może stanowić bardzo cenny łup, zupełnie jak majtki stripteaserek po wieczorze kawalerskim. Z akcesoriów dwa mikromastery parodujące First Aida i Titanica, szczurobanan z klaty, kostka zmieniająca się w malutkiego ptaszka i maczeta do ścina, przepraszam, do szerzenia religii pokoju i miłości. Do nabycia na Hasbro Pulse i nie zapomnijmy o dosypaniu kasy do państwowego koryta. Sło pewne jak inflacja. Czas start i udanego polowania! Jeżeli wam się spodobało, dajcie mi lajka, jakiś komentarz. Jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujecie, dajcie suba i kliknijcie dzwoneczek. Będzie YouTube was wtedy powiadamiał, kiedy wrzucę jakieś nowe ścieki na kolejne figurki.